Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, w 42. odcinku naszej trójkowej serii luźnej rozgrywki z Holly i Molly. No i tak, Emma ma szlaban za godzinę. Jeśli pozostanie wtedy poza domem, może ją zatrzymać policja. No bo wciąż mamy piątek, kochani. No i nasza, to znaczy, <laughs> ja wiem, że Wy macie sobotę i ja też, <laughs> ale nasza Emma, nasza rodzina Atia jeszcze ma piątek, piątunio. No i jak, nie wiem, czy pamiętacie, wczorajszy odcinek zakończył się właśnie w parku, bo tutaj się odbywała randka naszej... O, już policjant czyha, zobaczcie, jak czyha na tą naszą Emmę. Randka Emmy z Patrykiem. No i nasi młodzi byli trochę głodni, więc wysłałam ich do restauracji. No i tak sobie patrzę na tą restaurację, wczytuję się wszystko ładnie. I patrzę się, a tam ktoś leży. Ktoś leży. <laughs> Ona jest po prostu, słuchajcie, bohaterką drugiego planu, bo znowu jesteśmy w rodzinie Atia, ale Molly no musi się jednak pokazać. No ma parcie dziewczyna na szkło, a jak najlepiej zwrócić na siebie uwagę? No po prostu zachowywać się dziwnie i nietypowo, <laughs> więc ona się tak dziwnie i nietypowo położyła przed wejściem do restauracji, bo dlaczego by nie? Bo kto bogatemu zabroni? Kochani, witajcie w kolejnym simowym dniu. No i nasza niania kochana otworzyła prezenty i to, co mam Wam do przekazania przy okazji właśnie odbioru tych prezentów, znajdzie się na końcu tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie, tam też będzie pewne ogłoszenie o pewnej mojej akcji, która rozpocznie się już w przyszły weekend. Więc bardzo Was proszę, zostańcie do końca i zobaczcie, co mam Wam do powiedzenia na temat Waszego uczestnictwa w social mediach. <laughs> Ok, kochani, jak widzicie na załączonym obrazku, nasza niania jest niewyspana, ale to się stało dlatego, że zajmowała się kotkiem, była bardzo kochana, on miał bardzo słabe kontakty, wysłałam ją więc tutaj na dół do niego, żeby się nim zajęła. No u naszego kotka wszystko jest w porządku. Niestety z nią nie, bo jest niewyspana, ale ja myślę, jak ona się weźmie sobie prysznic, na spokojnie będzie mogła też sobie pójść spać. Dzisiaj jest weekend, nic się nie dzieje, zresztą nie ma już małych dzieci, nie ma już tyle obowiązków co wcześniej, więc spoko, nie? A ja się zajmę teraz całą resztą rodzinki, no i połączę się z Wami z Kas, bo chciałabym Wam pokazać, jaką też kieckę wybrałam dla naszej Emmy na dzisiejszą studniówkę. Mam nadzieję, że ona dojdzie do skutku.
No i słuchajcie, jesteśmy w KAS. I nasza Emma ma taką sukienkę, w której chodzi, która jest ustawiona jako strój wizytowy od początku, kiedy została nastolatką. Tylko jej tutaj przypięłam takie kwiatki, kurczę, jak to się nazywa? No wiecie, o co chodzi. O te kwiatki chodzi. No i przygotowałam jej też drugą sukienkę, dlatego że tak w ogóle to miałam sukienkę, słuchajcie, ściągniętą z internetu, ale to jest tak głupio w trójce, że nie można sobie, na przykład jak była sukienka długa, ale ona była podana jako sukienka na co dzień, to ona się tutaj oczywiście nam nie wyświetli, więc skorzystałam z jednej z sukienek, którą miała, bo tamta też była taka z odciętym, ona nie wiem, czy tu miała takie serduszko, ale też miała właśnie bez ramion i była taka bardziej właśnie studniówkowa. No na razie zrobiłam taką, taka wiecie, żeby coś tam było troszeczkę inaczej. Ściągnęłam jej też okularki, zrobiłam mocniejszy makijaż. No i tak nasza Emma będzie się prezentować albo w jednym, albo w drugim stroju, chyba że gra jeszcze wygeneruje trzeci, co też się <laughs> czasami zdarza. No ale póki co jest gotowa, więc będziemy czekać teraz na to, aż przyjedzie po nią jej chłopak i ją zabierze na tą studniówkę. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo ja naprawdę jestem pełna obaw, już nieraz mi się takie faile zdarzały, ale no, nie przełączałam się, broń Boże, między rodzinami, nic nie kombinowałam, bo to są najgorsze właśnie momenty, kiedy się przełączasz, a potem się okazuje, że ta funkcja, którą sobie wcześniej wybrałaś, na przykład jakieś wesele zaplanowane, coś tam, coś tam, nie do końca wychodzi. Dobra, no to czekamy, no czekamy, jeszcze troszeczkę pogramy sobie rodzinką, zobaczymy, co oni tam w ogóle kombinują w ten piękny letni dzień, sobotni. Nasza Holly, słuchajcie, po raz pierwszy złowiła rybę z gatunku gurami, całujące. <laughs> Tak, i nasza Holly, słuchajcie, łowi sobie tutaj w pobliskim stawie. Natomiast Omar zadzwonił po Molly, która i tak by się przecież pojawiła w ciągu dalszego odcinka, bo to jest mistrzyni drugiego planu, o czym zresztą napisałam <laughs> na mojej stronie z The Sims 3 Społeczność. No i jeszcze jeżeli chodzi o naszą Holly, to udało jej się zdobyć ten poziom 6. A dlaczego w ogóle? A, bo jeszcze, czyli słuchaj kochanie, weź sobie jeszcze posłuchaj ten tapkast, dobra? O tym wędkowaniu. Może się uda. No i mamy tu, proszę bardzo, Molly, ale miałaś przyjechać, kochanie, z córeczką. Nie wiem, dlaczego przyjechałaś sama, bo Myśmy mieli jakieś środki, prawda? Zbierać, jak to się nazywało? Zbieraj fundusze, najlepiej bogatych. No, akurat bym powiedziała, że to jest dosyć bogata osoba. No i co? Pochwal się wyglądem, daj podarek, gadaj, narzekaj, opowiedz. Poproś o dotację kompanii. O, może o to będzie chodziło. O, jest też nasza, jest, kochana. Czy ty zjadłeś sobie, skarbie? Antoś, tak, zjadłeś, ale już pomyć to już nie bardzo, nie? Zjeść to tak, ale posprzątać to już niekoniecznie. Ty miałeś, kochanie, mieć relacje przyjacielskie z Hanią, więc proszę cię bardzo, masz Kanię. Masz Hanię. <laughs> Zaproś ją na bitwę na poduszki. To powinno wam pomóc przełamać lody, bo tak słabo się znacie jak na kuzynostwo.
Bulaza Wigador.
Mm.
Ej du Pabs Bobdema.
A Omar tu prosi naszą Molly, weźże spojrzyj,
Dadne?
Libor.
wejże, dajże.
Utur Baritsi.
I co?
Bontree.
Dała?
Kulash. Nukfala.
Omar Atia właśnie poprosił o dotację kampanii.
Naki Ushkaraki.
Bez względu na wynik na zawsze zapamięta wysiłek.
Naku. Abinaki.
Ishtubala Ubsobalagi.
Uuu, Molly Grabowski właśnie wpłaciła 10 tysięcy simelonów na fundusz kampanii, którą prowadzi
Bara.
Ni.
Omar.
Chibi Yachiku Dashaka.
Wow, ale fajnie. No to super. A ta nasza Holly dalej szaleje na tym.
Mm-hmm. Unstem.
I bardzo dobrze. Szaleje z łowieniem, bo nam tego brakuje. Słuchaj, kochanie, a może byś tak przyjazny, zaproś do siebie. Pogawędka, baw się w berka. O, pobawcie się trochę w berka. I w ogóle zniknęła nam ta lalka, słuchajcie. Ja tak bardzo chciałam, żeby któryś z naszych dzieci miał tą lalkę, ale ktoś mi pisał tutaj albo na Instagramie, że podczas przełączania się między domami te lalki właśnie się gubią, więc może to też był powód. Omar, mógłbyś tam pogadać jeszcze sobie z Molly trochę, pogawędka, przyjazne piątka,
From La Chambligo? Jawa? Ibli, Ibli, Ibli.
Uh-huh.
Ashua Dipa.
przyjazne luz.
Tip. Nushki Rakafu.
Jak tam teraz wyglądasz z tą?
Malori Chubi Asha.
Fundusze już są uśmiechnięte, charyzma już prawie, prawie.
Velu Parshto Bagala.
Czy ty cały czas słuchasz tego podcastu?
Tindo Satu.
Nie. No to sobie posłuchaj, kochany.
Mawinchu Chimbak Talagia.
Charyzma, no trochę ci brakuje, wiesz.
Ajdo. Bakuli Pazevliga.
No dobra.
Wazu Pazali. Veluliba.
Kupić zabawki nie, bo my mamy zabawki.
Oh, Nakru.
Uh-huh.
Chciałbyś pogawędzić ze swoją żonusią.
What? Iru!
Jasne, nie ma problemu.
Brepu Snur!
Esler!
Dobra, to idź teraz może zaproś jeszcze naszą Molly. Mamy tu jeszcze te hot dogi. Otwórz. No mamy. To weź może zaproś, zawołaj grupę na posiłek. A wy jesteście w jednej grupie, że niby? Tak? No dobra, no tak, jesteście w grupie, no to proszę cię bardzo. Gość, tak, gość sobie pójdzie zje, bardzo fajnie. Holinka, jak tam ci idzie? No jak słuchasz tapcastu i łowisz, to widzisz, jednak to jest najlepsze rozwiązanie. To jest takie połączenie teorii z praktyką. To super, bardzo się cieszę, bo jeszcze nam zostanie wtedy tylko to majsterkowanie. No i ty chyba już więcej tak czy siak nie zdobędziesz w swoim, <laughs> nie? Tak mi się wydaje, że już więcej się nie da uzyskać. Antoni, kochany, wy sobie biegacie, a jak macie relacje? Czy w ogóle macie? No słabiutko, dobra, to one się tutaj pobawią razem. Natomiast jeżeli chodzi o <laughs> Emmę, to słuchajcie, ona jest już cała zwarta i gotowa. Tak, tu sobie trochę pomaluję, ale już jestem w sukience, tak co by już nam nic nie przeszkodziło być piękną. <laughs> No i czekamy w takim razie na naszego Patryka. Ona bardzo chce pójść na tą studniówkę, więc miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i Patryk po nas przyjedzie, bo to byłby fejn, jakby nam to nie wyszło. No trzymajcie kciuki, słuchajcie, jest godzina, która w pół do drugiej, więc no, jeszcze półtorej godzinki. Jest, słuchajcie, bal jest o 18:00. Lepiej się pośpiesz i przygotuj. Musisz zaplanować swój strój na wieczór. Noż my jesteśmy już cali zwarci i gotowi, więc jednak na 18:00, nie na 16:00.
Uh-huh.
No dobra, ale w międzyczasie nasza niania Babette zagaduje do naszej Molly, ponieważ ona bardzo chciałaby adoptować kotka.
Nerblasian. Observe Zorks. Mm-hmm. Zam. Zorka?
I może by się to udało, co nie? Tylko nie wiem, czy musimy tam pójść do niej do domku. Uściskaj przyjaźnie.
Aww.
Luz.
Bayasa. Shakavan.
Naucz się piosenki.
Whipna Chaba Dark!
Trochę sobie powyjecie, dziewczyny.
Inobasi tagore, sino tibwa flanda pi.
Co tobie potrzeba, kochana? Trochę trzeba ci tam, więc proszę cię bardzo, użyj, weź sobie prysznic, zjesz sobie coś.
Inobasi talk Sino tib.
Może tego hot doga sobie zjesz.
Abadar. Inobasi tagore, sino tibwa flanda pi.
Ty masz wszystko tu full, fundusze są full, wszystko jest super i rewelacyjne. Chciałbyś nauczyć się nowego przepisu i chciałbyś przygotować drink energetyczny.
Inobasi tagore, sino tibwa flan.
Ja niestety musiałam ten bar cały schować, bo wcześniej bar znajdował się tutaj w pokoiku Babette. Ale to możemy sobie gdzieś go tu wyciągnąć, jakbyś bardzo chciał sobie przygotować coś do picia. Natomiast tak, Holly już tam Holly jeszcze trochę tam zostało, ale chodź już do domu, bo ty będziesz zmęczona. Idź tu, weź sobie daj spokój, na razie z tym wędkowaniem, nie wszystko naraz. Babette, ty na razie chyba nie masz takiej możliwości, co? Będziemy musiały pójść tam sobie. Przyjazne. Niestety, chyba się tak nie da. Możesz porozmawiać co najwyżej o kotkach z Molly.
Sita Boka. Sino Nashkiba.
Szkoda trochę, bo to by było fajne, jakby się mogły poprosić, no nie?
Azamaiba
No, ale to nic. Jesteś też głodna, więc bardzo cię proszę, idź sobie zjedz resztki hot dogi.
Mm. Ibraman.
Ty jesteś głodna, ale ty byś, Holly, mogła, kochanie, podać lunch, coś dobrego.
Usayakimi.
Ty sobie pogadaj z Molly, zrób zdjęcie z Molly. Dobra, możesz sobie zrobić z nią zdjęcie. Możesz też pogawędkę jakąś przeprowadzić sobie z nią. Dzieci sobie biegają, a może byś mógł jeszcze sobie powitać ją. A, bo ty jeszcze się nie przywitałeś z nią. No super, po prostu.
Gulavazu. Tino V.
A możesz dać jakiś podarunek?
Oh.
Ojeju, ty tyle fajnych rzeczy masz. Co byś mógł jej dać? Wiesz, co mógłbyś jej dać?
Zubi.
Daj jej szumisia.
Zuba. Booby. Huba.
<laughs>
Yaga. Tabalazini.
Ciekawe, czy nie spodobało?
Oh, no.
Nie chcesz.
Bushini.
Ojeju, pochwal ją.
Oh, Iboda. Guji. Yaziba.
<gasps> Ja słyszałam, Julala, no zobaczcie, żeż to. No zobaczcie to, ale sztos, ale sztos. No kochana ty moja, no będziesz miała, ci powiem, piękną brykę. Ach, bo się twój chłopak już tu zjawił. Aż muszę zrobić, słuchajcie, zdjęcie. Tak, nasz chłopak niestety wszedł do środka. <laughs> O la la. No dobra, to słuchajcie, jedziemy za nimi, no nie? <laughs> Ale fajna bryka, o kurczątko. No, jesteśmy już, słuchajcie. Może jeszcze zrobię coś na miniaturkę, pozwólcie. No i okej. No musiałam, bo to taka rzeczywiście fajna chwila, fajna fotka.
No i idziemy, kochani. No Holly, Holly, Emma. Jego na fajnie szło po tych schodach. <laughs> Super. No będziemy otrzymywać przeróżne komunikaty, jeżeli chodzi właśnie o zabawę. Będziemy się starali oczywiście dobrze wybierać dla naszej Emmy. Tak, Emma właśnie poszła na bal, no ale ja nie zdążyłam tego tak opublikować na stronie, ale nie szkodzi. Przejechała się limuzyną. Wszystko jest super, wszystko jest rewelacyjne, więc na razie. Tak z ciekawości sobie zerknęłam do albumu naszej Emmy i zobaczcie, tam jest taka świetna fotka, że oni są już tam w środku i <laughs> przeczytam wam to, bo to jest niesamowite. Tak wiele rzeczy wydarzyło się po raz pierwszy na balu. Pierwszy niezręczny taniec, pierwszy niezręczny pocałunek, no to akurat nie jest prawda. Pierwsze niezręczne zerwanie. Huh? To wydarzenie, którego nie zapomni żaden nastolatek. Ja mam nadzieję, że ty zrywałaś, ale wiesz, nie ze swoim chłopakiem, tylko na przykład z jego bratem, który też tam koło ciebie się kręcił, no nie? <laughs> No i czekamy na komunikaty. Tu jeszcze mamy komunikat dotyczący naszej... Oj, ale zobaczcie, ta odmowa prezentu przez Hanię, no wiecie, no to są kozy małe. A pokaż mi, ty jeszcze się tam bawisz w ogóle z Haneczką, czy ona już cię zostawiła, kochany? No to nic nie szkodzi, bo jutro też jest dzień skarbie, też sobie będziesz mógł zaprosić Hanię, może lepsze będziesz miał relacje w kolejnym simowym dniu. Czy ona gdzieś tu jeszcze jest? Może ona korzysta gdzieś z toalety? Nie ma jej? O, no przykro mi, kochany, bardzo. Wiesz co? A może byś sobie chciał popływać? A możesz popływać z Hanią? Możesz. To idźcie sobie popływać. Mamy basen, a z niego w ogóle nie korzystamy. A ja sobie robię szybki podgląd jeszcze na szkołę. Może jakiś komunikat nam jeszcze tutaj wystąpi. Bardzo proszę, Emma była obiektem zazdrości wszystkich jej przyjaciółek. Została nazwana królową balu. Uważaj, może dojść do bójki zazdrośnic. <laughs> Ojeju! Mam nadzieję, że nie. Także czekamy tutaj, co tutaj jeszcze się zdarzy, co tutaj będzie. Bardzo fajne są te interakcje i widzicie, tego mi właśnie brakuje w czwórce. Oprócz całego otwartego świata. Oprócz możliwości kolorowania obiektów, właśnie tego mi bardzo, bardzo brakuje. Takich typowo rodzinnych interakcji albo szkolnych, no nie? Wywarła swoim tańcem naprawdę dobre wrażenie na simie o imieniu Patryk.
Mało kto doświadczył dotąd tak oszałamiającego wyjścia, jak to, które właśnie się odbyło. Aha, no i nasza Molly już wraca do... Ty idziesz do pracy. Patryk przynosi Simowi Emma poncz przez cały wieczór i upewnia się, że ona dobrze się bawi. Troskliwość, jaką okazuje Patryk, wywiera dobre wrażenie na Simie Emma. Cieszę się bardzo. To widzisz, jednak dobrego chłopaka ci wybrałam. Nie, żebym miała jakiś większy wybór, nie? <laughs> No, ale cieszę się bardzo. I co tam jeszcze? I co tam jeszcze się dzieje? No dajcie jakieś wskazówki. Emma i Patryk byli dynamicznym duetem podczas całego balu. Wszyscy kopiowali ich kroki, przyglądali się ich stylowi. Zdecydowanie jest między nimi pewna chemia. Ho, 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 ho. No oczywiście, że tak. Emma jest naprawdę urocza dla Sima o imieniu Patryk. Nie opuścił jej boku przez cały wieczór. No i git. Właśnie o to chodziło. Patryk wyjawił, że bardzo lubi Sima o imieniu Emma. Emma była tak szczęśliwa, że uśmiech nie <laughs> schodził z jej twarzy. Ja sobie to wyobrażam. I Emma ma szlaban oczywiście, normalne. I słuchajcie. Szkolny bal się skończył. Lepiej bezpiecznie wracaj prosto do domu, jeśli nie chcesz mieć kłopotów z prawem i swoimi rodzicami. Mamy nadzieję, że to była świetna zabawa. No, ja myślę, że była. Ja myślę, że była. Także czekamy na naszych młodych, którzy będą wychodzić z balu. Każdy zmyka szybciusieńko do domu, bo nikt nie chce mieć szlabanu, nie chce być zwinięty przez tutejszą policję. Proszę, brat Patryka, Fred. A Emie się pewnie ciężko rozstać z Patrykiem, co nie? No ja myślę, że byłoby mi ciężko. Tu nasza koleżanka Belinda. Super. Ciekawe, czy też będzie... O, jest Emma, jest, plus 400, zaliczyło się. Super. Też wracasz taksówką? No też. No dobra, będziemy wracać w takim razie z Emmą, no bo to ona jest tutaj naszą bohaterką dzisiejszego dnia. Główną bohaterką. No i proszę. No iśmy wróciliśmy.
A ty, maluszku, może byś tak już poszedł do siebie, co?
Duhan.
Wiem, że jesteś śpiąca, no i nic się nie stanie, kochanie, jak chwilę posiedzisz i pogadasz, tak? Powiesz, jak tam było, jak Patryk ci te poncze donosił. No, raz możesz się poświęcić, tak, i po prostu i tak pójdziesz spać, będziesz jutro do południa pewnie, będziesz pewnie spała. Opowiedz, entuzjazmu się, poplotkuj, co tam było, jakie były dramy, jak dziewczyny ci zazdrościły twojego chłopaka, twojego stroju, że byłaś gwiazdą wieczoru i tak dalej, i tak dalej.
Bazuni. Kuban. No. Fa. Oh, Sharkarbot. Chinaka.
A ja Was jeszcze, kochani, zapraszam do otwierania prezentów i do takiego pewnego mojego pomysłu. A pożegnamy się później. Dzisiejsze prezenty otwiera nasza niania Babette. Bardzo dziękuję Ewa, bardzo Malinowska, bardzo dziękuję Skuban, dziękuję Zolzetce, kochana moja, ty tym razem wampirina, wampirina, ale jeszcze wiem, że będzie jakaś inna rodzina. Znowu Skubany z rodziny Paradise, jeju! No i potem myślę, biorąc pod uwagę wspaniałe rozszerzenia do The Sims 4, pozostaje nam pocieszyć się starą, dobrą trojeczką. Tak, zgadzam się z tobą. Welka 61, kochana, pozdrowienia z Twinbrook od rodzinki Kowalski. Dziękuję bardzo, skarbie, zaraz będę się odwdzięczać. Pozdrowienia od Marysi i jej rodzinki, od Skubany Zolzetka. Dla Emmy specjalnie ten prezencik ślę, więc kochanie, ten prezent będzie odbierała Emma. Obiecuję. Pozdrawiam, ja również pozdrawiam, dziękuję. Pozdrowienia z Shangximla. My też się wybierzemy niebawem w podróż. Może do Chin? O, zobaczymy. Pozdrawiam Cię, Zolzetko kochana, Jagoda. 040909. Otrzymałeś ekskluzywny prezent z The Sims nie z tego świata, ale Jagódko kochana, ten prezent otworzymy z okazji innej rozgrywki, dobrze? Bo mam wyłączoną w tej chwili funkcję nie z tego świata, ale niedługo nasze dwie wariatki, wróżka i czarownica powrócą, więc myślę, że sobie otworzymy wtedy ten prezencik. No i znowu Zolzetka, czy to Holly, czy to Molly, ten prezencik zadowoli. O, ja <laughs> tobie widzę też tam jakieś remiki się zdarzają. <laughs> A może magiczne panie zaczną swoje nagrywanie? Jejku, kochana ty moja, no właśnie o tym przed chwileczką wspomniałam. Tak, tak, właśnie, że zaczną, kochanie, zaczną. Znowu pozdrowienia od Stanleya. Ja nie znam Stanleya i w ogóle w związku z tym, kochani, Że prowadzicie różne rozgrywki, prowadzicie kanały na YouTube, prowadzicie Instagramy, to już niedługo złożę taki odcinek, który będę się starała podpinać i o którym będę się starała jak najczęściej wspominać. I bardzo bym Was prosiła, żebyście właśnie pod tamtym odcinkiem, on wyjdzie najprawdopodobniej za tydzień, w weekend, żebyście tam zostawiali wszystkie swoje social media, które prowadzicie. Najfajniej w ogóle by było, jakbyście na przykład obok tego, jak się nazywacie, jaki macie nick, żebyście też swoje imię podali, jeżeli to nie jest jakaś tajemnica, bo wiecie, ja mam na imię Maja, nie? Ale to nie jest żadną tajemnicą, więc jeżeli bylibyście tacy mili, zostawili, przedstawili się, na przykład Zolzetka, no to ja wiem, nie? Ja wiem, jak masz na imię, ha, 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 z Instagrama i nie tylko. Tak cię stalkuję, <laughs> ale ty wiesz, kochana. No więc my sobie tak piszemy i tak no, obserwujemy się wzajemnie i ja myślę, że byłoby bardzo miło, bo ja bardzo chętnie będę do Was zaglądać. Może nie będę zaglądać codziennie, bo ja jestem strasznie ostatnio zagoniona i zalatana, ale no myślę, że tak. No i dziękuję za Wasze wszystkie prezenty, kochani. Ja za chwileczkę co po niektórym się odwdzięczę, a nasza niania zwinie sobie za to punkciki, nie? <laughs> No więc na razie, kochani. A Wam, kochani, dziękuję za dzisiejsze spotkanie, takie dzień po dniu. Życzę Wam dobrego weekendu, dobrego dnia, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa! Czy wiesz, że Patryk Blue śpi na pieniądzach? Kto by się tego spodziewał, nie? Żeby tobie coś brakowało, co nie? <laughs> Pa, kochani, trzymajcie się.